Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie Tank trzy jesteśmy w stanie włączyć hotspota, także zapraszam do oglądania. Aby włączyć hotspota, musimy przejść do ustawień, następnie w sieć i internet, zjechać sobie do opcji hotspot i tethering i wybieramy pierwszą opcję hotspot Wi-Fi. Jak widzicie, mamy tutaj niebieskie pole takie wypuklone i klikamy sobie tak. Jak widzicie, mamy tutaj hasło do hotspota, jeżeli klikniemy, możemy też sobie je zmienić. Jak widzicie, możemy sobie wypisać, możemy dać sobie jakie hasło chcemy. Mam tutaj też nazwę hotspota, też możemy sobie zmienić jaką chcemy. Jak widzicie, można sobie wszystko zmienić. W prawym górnym rogu koło baterii pojawił nam się właśnie taki znaczek hotspota, czyli kółeczko z takimi owalami i takim oto prostym sposobem udało Wam się włączyć hotspota. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Cześć!